52-letnia Maja Ostaszewska paraduje po plaży bez stanika. Aktorka nawet nie próbowała zakrywać swoich piersi. Niedawno Maja Ostaszewska świętowała 52. urodziny. Mimo upływających lat, jedna z najbardziej rozchwytywanych polskich aktorek nie wstydzi chwalić się swoimi wdziękami. Zdjęcia z plaży, na których ta z dumą prezentuje się w wydaniu topless, są na to żywym dowodem. Maja Ostaszewska paraduje po plaży bez stanika. Maja Ostaszewska to postać, którą z pewnością zna niemal każdy. Urodzona 3 września 1972 roku aktorka już od wielu lat jest jedną z najbardziej rozchwytywanych filmowych gwiazd, a jej role nierzadko wzbudzają w środowisku filmowym niemałe emocje, jak chociażby ta w niedawnym filmie Agnieszki Holland Pa. Granica. Teraz Maja Ostaszewska szykuje się do występie w kolejnym filmie, w którym pojawi się M. Inaczej, z Magdaleną Popławską. Aktorka na razie jednak nie zdradziła szczegółów nowego projektu. Mimo napiętego grafiku Maja Ostaszewska znalazła jednak czas, aby pod koniec sierpnia urządzić sobie wakacyjny wypad do Grecji. Wyjazd ten miał być swego rodzaju celebracją zbliżających się wówczas 52. urodzin artystki, które ta obchodziła 3 września. Na zdjęciach, które pojawiły się na Instagramie Mai Ostaszewskiej, można zobaczyć, jak ta bez skrępowania pozuje do zdjęć na plaży ubrana jedynie w dół od bikini. W komentarzach pod śmiałymi kadrami aktorki w mig zaroiło się od komentarzy komplementujących wdzięki 52 latki. Wyglądasz obłędnie, ogień, ogień, czerwone serce, ogień, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca, śliczna jak zawsze, jest pani wspaniała, ogień, klaskanie, bogini, czerwone serce, czerwone serce, czerwone serce, czytamy. A wam, jak się podoba?